Kalimera, moi drodzy, witam Was z przepięknej greckiej wyspy Kreta i miejscowości Malia oraz hotelu Malia Bay and Bungalows. Kochani, witam Was na balkonie i zobaczcie, jaki jest piękny dzień. To jest widok z mojego balkonu. Słuchajcie, z pokoju trzy trzy trzy. Oczywiście pokażę Wam dzisiaj cały ładny hotelik. Zrobię Wam takiego krótkiego vloga. Hotelik jest malutki, fajniutki. To są moje wakacje dwadzieścia pięć. Mamy czwartego października, godzina jedenasta zero zero. Myślę, że ten widok Was uspokoi, że hotelik warto kupić na lato dwadzieścia sześć lub jeszcze ewentualnie teraz na koniec października. I słuchajcie, zaczniemy od tego widoku i mojego balkoniku. Proszę bardzo. Pokażę Wam króciutko pokój. Muszę Wam powiedzieć szczerze, że pokoiki tu są, no, powiedzmy małe. W trójkę tutaj faktycznie są trójki, są też nie za bardzo duże, ale tak chcę Wam chociaż pokazać. Jedyny taki szczegół to jest to, że pokoje tu nie są duże. O, proszę. I toaleta, słuchajcie, też jest, no powiedzmy, że wystarczająca. O, tu umywalka i tak wygląda pokój. Więc kochani, początek taki troszeczkę tutaj pokojowy i idziemy do przodu na dół. Jasu Kalimera, moi drodzy, tak jak Wam obiecałem, jeszcze raz zaczynamy hotelik tutaj vlogować obiektywnie, subiektywnie i zaczynamy od nazwy. Czyli pamiętajmy, że jesteśmy w hotelu Malia Bay Beach Hotel Bungalows z Olem. Słuchajcie, tu mamy tak, tu mamy główne wejście do recepcji. Proszę bardzo. I słuchajcie, co jest fajnego, tu jest klasyczna droga. Przy Mali mamy tak, biuro wycieczkowe, mamy duży supermarket. W tamtą stronę, kochani, mamy, tu Wam paluszkiem pokażę, mamy centrum Malia, trzydzieści minut. Około trzydzieści minut idziemy spacerkiem. Bardzo ważna rzecz na początek, to Wam pokażę jeszcze, tak, zaczniemy też od tych bungalowców, bo często się pytacie, panie Olku, jak wyglądają te pokoje. Słuchajcie, one są po drugiej stronie, one są tanie. Jeśli komuś nie zależy, nie ma problemu, to proszę bardzo. Ładnie są tutaj położone, troszkę tak tutaj z tyłu. Tu jest boisko do koszykówki, do kortu do tenisa. Tu jest parking, na którym wynajęte auto, jak macie, to możecie sobie tutaj postawić. I proszę, jeszcze raz ujęcie na te bungalowy, które są tutaj z tyłu. Bardzo ładnie, cicho, jeśli komuś Zależy na dobrej cenie i żeby było spokojnie, proszę, też można kupić te pokoje. Wcale nie będą one jakieś gorsze czy coś w tym stylu. Po prostu są po drugiej stronie hotelu. I zobaczcie, tutaj jeszcze raz Olo Wam pokazuje siebie, czyli za mną mamy bungalowsy hotelu Malia Bay and Bungalows i teraz idziemy do przodu. I zobaczcie, no i tutaj tyle, że proszę, trzeba przejść tylko przez lokalną drogę nieruchliwą. Jeszcze raz w lewo mamy yy, do centrum Malii. W tą stronę mamy słynną yy, tawernę Potamos i yy, plażę. No i teraz zaczynamy już konkretnie iść do hoteliku. Słuchajcie. Tu tak, tu są pokoje takie tutaj bardziej z przodu z basenikiem. Tu jest bardzo ważna rzecz. Tu jest, słuchajcie, restauracja główna. I tylko tutaj głównie są te posiłki, yy, czyli śniadania, yy, obiady, obia-, obiady, czyli popołudniowe yy, all inclusive i kolacje. W środku też Wam pokażę. Muszę przyznać szczerze, że bardzo dobre jedzenie w tym hotelu. Mówię w takim stylu greckim, ale i mięsa, i makarony, i ryby, dużo warzyw, yy, cadzików, tych gołąbków greckich. Naprawdę rewelacyjne jedzonko. Teraz tak, idziemy sobie tutaj. O, tu mamy też oczywiście taką drogę dla osób niepełnosprawnych. Mhm. Tutaj proszę pani, tutaj też pokazuję, o fajnie w basenie sobie panowie siedzą. I teraz tak, wchodzimy sobie do recepcji. Słuchajcie, recepcja bardzo przyjemna, klimatyzowana. O, zobaczcie, tutaj pani w recepcji jest. Tutaj macie recepcję fajnie. Hello. O, tu mamy też, yy, oprócz recepcji mamy, słuchaj, tutaj mamy jeden z barów. O, zobaczcie, tu mamy jeden z barów. I takie lobby, w którym tu wieczorami gra sobie muzyczka, wieczory greckie są. Proszę bardzo. Jeszcze jak tutaj jesteśmy, to Wam pokażę tutaj taki dodatkowy tarasik. O, bardzo fajnie i o, hello, Evcharisto. O, i tutaj mamy, zobaczcie, tutaj mamy taki tarasik dodatkowo. Wieczorami sobie ludzie też tu drineczki piją. Tu jest na dole ta restauracja główna i tędy też jest dodatkowe przejście na, na budynki, proszę, o. My sobie wracamy, słuchajcie, do, wracamy sobie do recepcji. O, okej, brawo. O. I tak wygląda tutaj lobby z recepcją. Słuchajcie, kto tutaj teraz w tym hotelu Mieszka ze mną. Głównie to są tak, Niemcy, Polacy, Czesi, troszkę Brytyjczyków słyszę. I ja jestem z partnerem moim biurem podróży Rainbow, polski operator, bardzo fajny, proszę, Kreta. Heraklion, tu lądujemy, a tutaj mamy hotelik. I słuchajcie, Cedok, czyli mamy yy, czeską Itakę, też mój fajny partner. Mamy Rainbowa i mamy biura niemieckie, proszę. Schnausland Reisen. Także głównie tutaj ci partnerzy hotel operują, czyli mamy Rainbow, Cedok i niemieckie biura podróży typu Alltours. Moi drodzy, teraz tak, schodzimy na dół. Na dole będziemy mieć, moi drodzy, restaurację. O, ja może na chwilę kamerkę wyłączę i zaraz wam pokażę tutaj dół. Słuchajcie, to jest restauracja. Hello. O, tutaj sobie jemy. Tu są różne potrawy. Tak. O, teraz akurat jest czyszczona. I słuchajcie, bardzo fajną rzeczą jest to, że proszę, mamy tutaj zawsze dobry serwis. Proszę, napoje. I tutaj ten taras też jest fajnie zawsze. Tu jest, czy to jest śniadanie, czy, czy obiad, czy kolacja. W super klimacie, słoneczko. Kto nie lubi słońca, to sobie idzie do cienia. Jest dużo miejsca. Powiem szczerze, tutaj w restauracji nigdy nie było tak, żebym ja tutaj nie miał miejsca. Bardzo fajnie tutaj jest. O, zobaczcie. Teraz tak, Olo tutaj pokażę Wam jeszcze też, są też duże stoły dla większych rodzin. Proszę, dla mniejszych też tutaj jest taki, takie miejsce troszeczkę, jak ktoś nie lubi upału, to sobie też można zjeść tutaj. Proszę, o, także co mogę powiedzieć o restauracji, to wszystko co najlepsze, naprawdę. Czyli zobaczcie, mamy, za mną mamy też tą główną restaurację, tu mamy tą mniejszą i proszę. Naprawdę jedzenie muszę pochwalić, rewelacja. Cztery gwiazdki greckie, nie mogę narzekać. Zawsze jest jakiś kucharz, co robi jajka, naleśniczki. Po prostu rewelacja. Duże, funkcjonalne stoły. Postaram też Wam się jakieś przebitki zrobić, jak to wszystko będzie tutaj ponakładane. Ale polecam. Fantastic tutaj serwis. Hello, hello.
Oh, hello, my friend. You are the best. You are the best.
Evcharisto. Evcharisto. See you.
O, dobra. I teraz tak. Idziemy dalej. Kochani, zobaczcie, jakie tu jest pyszne jedzonko. Jest lunchik, czwartego października. Zobaczcie. Zupka. Zobaczcie. Zobaczcie, ile serów. Feta na słono, słuchajcie, surówek. Jak dużo. Surówki pyszne, świeżutkie. Teraz, kochani, talerzyki, proszę. Do wyboru. Mamy tak, dużo oliwki, pasty, oryginalne oliwki. Sałatka grecka, słuchajcie, warzywna osobno. Proszę. Różnego rodzaju sosy. Ola, fajne jedzonko jest?
Tzatziki, pyszne, wszystko jest pyszne.
Codziennie, słuchajcie, cadzyki. Sosy kolejne, gołąbki.
Bakłażany popatrz.
Tak, tu słuchajcie, makaron. Dla fanów makaronu. Tu mamy pork, słuchajcie, yy, bakłażany. Dla wegetarian super jedzonko. Słuchajcie, tu jest taka musaka, pycha. Yy, tu mamy ryż. Yy, takie małe gyrospitki, proszę bardzo. Tu mamy, słuchajcie, na słodko rzeczy. Zobaczcie, jakie pycha. Dla każdego coś fantastycznego. Proszę. Sugar orgasm, proszę, jak pięknie. Owoce, mamy banany. Słuchajcie, arbuzy, jabłka, galaretki, ananasy, znowu arbusiki. I słuchajcie, znowu idziemy tak, pomidory. Zobaczcie, z dodatkami, groszek, makarony, mule, e, tomatos, e, to są takie ich e, placki jakby ziemniaczane. Tu proszę frytki, rybka, mm, perfekt. Cytrynka, jak ktoś sobie zakropić. I słuchajcie, zobaczcie, tu Olo was pozdrawia i idziemy jeść. Moi drodzy, a teraz wchodzimy na część tutaj basenową i plażową. Pierwszy basenik, słuchajcie, taki jest bardzo płytki, fajny pod kątem dzieci. Pod kątem dzieci, słuchajcie, i ludzi, którzy nie lubią głębokie baseny. Jak widzicie, hotel Malia Bay jest hotel taki, no, średni, nie, może nie mały, bo on ma około stu osiemdziesięciu pokoi. I zobaczcie, ja mam akuratnie tam po środku wciśnięty pokoik. O, mamy też tu plac, słuchajcie, zabaw dla dzieci.
O, proszę bardzo. Tam ma małą siłownię. I tak wyglądają tutaj pokoje i od tej strony budynku. <laughs> Kalimera. To słuchajcie, ratownik, też super serwis. What is name?
Panayoti.
Panayoti.
Oh, hello. Hello. How are you?
Recommended.
Good.
Fantastic Poland client is happy.
Oh, okay. Okay. Thank you very much.
<laughs> Ciao. Słuchajcie, naprawdę bardzo miła obsługa. Bardzo fajni, weseli ludzie. Troszkę znam włoski. I tak tu się życie toczy. Teraz tak, bardzo ważna kwestia do pokoi. Ja mam widok, ja mam pokój z widokiem na morze. Proszę, to są tego typu tutaj budynki. I teraz, kochani, bardzo ważna rzecz. Jeśli chodzi macie o pokoje, to pokoje macie też tutaj takim jakby przy ziemiu. Ale dużo pokoi, słuchajcie, jest w tych budynkach tutaj. Bardzo ładnych. I te pokoje to są pokoje standardowe. One, kochani, zaraz wam pokażę, jak wyglądają. One mają widok głównie na hotel Allus. Jaki to jest widok? No to nie jest widok. Akuratnie tutaj moja kuzynka z mężem mają tutaj, proszę, od dołu, słuchajcie, więc wygodnie takie ala ogródeczki macie. Na górze są balkony. O, i to są tego typu pokoje, są troszkę fajnie schowane. O, tak głównie tutaj wyglądają pokoje standardowe. Jeszcze raz o takie ujęcie i idziemy na basen główny. Słuchajcie, te tutaj wejścia to są wejścia do pokoi ze wspólnym basenem. Tu jeszcze o ogródeczek. I trzy, ja chciałbym mieć taki pokój. Muszę powiedzieć szczerze, że ja już nieraz miałem taki pokój i z doświadczenia wiem, że rzadko korzystam z tego basenu. Są te pokoje zazwyczaj na takim widoku, więc no nie wiem, nie wiem. Jak ktoś ma hopla, to mogę wam za dopłatą sprzedać taki pokój, ale, ale ja akurat nie jestem fanem tych, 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 tych pokoików. Proszę, tutaj sobie jeszcze wejdziemy kawałek. Tu mamy, słuchajcie, tu mamy, matko, małą siłownię. O, proszę. Więc zawsze dla ludzi wysportowanych coś tutaj jest. I teraz tak, tu jeszcze ujęcie fajne na budynek główny. Słuchajcie, przed nami główny basen, bar. Proszę bardzo, idziemy do przodu. Idziemy do przodu i pokażę wam tutaj okolice. Jak widzicie, hotelik jest fajny, bo nieduży. Ja się w nim super tu czułem, dla mnie to były super wakacje. Wszędzie blisko, dużo spacerowałem.
I tu macie takie te baseny współdzielne. Proszę, tutaj przejdę troszkę sobie takim korytarzykiem. O, a tu mamy, słuchajcie, główny basen i idziemy sobie do baru. Bar jest fajny, długo otwarty i są zawsze jakieś fajne snaki, dobry serwisik. Zobaczcie sobie. Zawsze tu mamy tak czyściutkie talerzyki, sztućce. Słuchajcie, i co my dzisiaj na przykład mamy? Dzisiaj mamy kalafiorek. Dzisiaj mamy y, jakieś grzaneczki. Dzisiaj mamy, y, o, takie ala mm, makarony, y, naleśniczki. Mamy, słuchajcie, różnego rodzaju takie y, jakieś... Mamy, słuchajcie, przede wszystkim mamy pizzę. Hello, my friend. Mamy y, frytki, które kochacie i wasze dzieci. Ketchup oczywiście. Słuchajcie, bardzo fajna rzecz. W lodówce mamy tak, sałatki różnego rodzaju, owoce, desery. Naprawdę, jeśli chodzi o te snaki, to jest wszystko super. O, też mamy dużo stolików, słuchajcie. Tu wam pokażę, tak to wszystko wygląda przy basenie. Proszę, i teraz tak. Tutaj jeszcze idziemy sobie, tu pokażę wam parę stoliczków. I tu mamy główny bar. Można sobie też książki pożyczyć. Główny bar tak wygląda. On jest tutaj przy basenie i przy plaży. Tutaj też macie fajne stoliczki. Też zauważyłem, że sobie ludzie tu lubią, słuchajcie, siedzieć z takim widokiem. Zobaczcie, o. Taki widok tutaj z hotelu. I teraz będziemy sobie szli, słuchajcie, na plażę. Słuchajcie, jak wygląda plaża i ceny. Więc tak, słuchajcie, kochani. Yy, leżaki kosztują komplet dziesięć euro, ale te wszystkie leżaki, które tu widzicie na trawie czy, czy przy basenie, są oczywiście gratis. Plaża jest tak blisko, że jeśli macie ochotę, to możecie sobie tutaj te leżaki wypożyczać, a możecie również leżeć na trawce. Na przykład zobaczcie, tu są moje leżaczki. O, i tu są moje leżaczki, które na przykład są gratis. One są w tym miejscu. W tym miejscu są moje leżaczki. I ja za nie na przykład nie muszę płacić, ale parę razy miałem ochotę i sobie wypożyczyłem na plaży leżaczki. I teraz tak, zobaczcie, idziemy sobie tędy. Oj, kamerka mi troszkę uciekła. I tutaj zobaczcie, bez problemu tutaj nasz kolega tutaj, strażnik Teksasu, nam wtedy te leżaczki daje, wypożycza. Good price, ten euro, two beds.
Yes, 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 yes.
Ok. Tak. Tu oczywiście, słuchajcie, mamy jeszcze tak, mamy, mamy tu prysznicę. O, serwis perfect.
Super.
I Tu mamy, słuchajcie, kolejne prysznice, żeby sobie nóżki popłukać. I tu mamy tą słynną, taką fajną bramę wejściową, słuchajcie, z hotelu na plażę. No i na plaży już jest, słuchajcie, beach orgazm, można by tak pożartować. Czyli mamy słynną plażę w Malii. Tu blisko, blisko tej plaży Potamos. Proszę. Tak wyglądają tutaj leżaczki yy, z hotelu, które możecie wynajmować po dziesięć euro, obecnie dwadzieścia pięć na cały dzień. Jeśli, jeśli nie chcecie leżaczków, można też się rozłożyć fajnie na kocyku. I proszę, tutaj na ten dowód, że Olo tutaj był, czyli czwartego października, kochani, dwudziestego piątego roku, dwadzieścia pięć stopni w cieniu, trzydzieści prawie w słońcu. Jesteśmy na plaży Malia przy hoteli Malia Bay Bungalows. I teraz odwracam kamerkę, patrz, napatrzcie się, jaka cudowna plaża, piaszczysta. Gdzieniegdzie zejście jest troszkę kamieniste, ale w większości są to zejścia e, piękne, takie lagunkowe. Zobaczcie, tu na przykład mam hotel. A ja sobie zawsze szedłem, słuchajcie, kawałeczek tutaj do przodu. I tutaj wchodzę do wody zazwyczaj na wysokości e, tawerny Potamos. O, tu mamy Kretę w październiku. Proszę. Kretę w październiku. No i tak, tu jeszcze z daleka hotel. Widzicie, to jest jeden z ostatnich hoteli w Malia Bay, czyli mój hotel, w którym spędziłem wakacje. Malia Bay Bungalows. O, i pomalutku Olo się będzie z wami żegnał. Zobaczcie, jak jest cudownie. Dlatego wybrałem te wakacje głównie ze względu ten hotel na plaży. Dobre jedzonko, dobrą cenę. Uważam, że można polecić hotel z, z ręką na sercu. Cztery gwiazdki greckie na Krecie, hotel Malia Bay. Zobaczcie. Tak położony i tak na Krecie mówią, że nie ma ładnych plaż. Nieprawda. W Mali, w Tustalidzie, w tych okolicach są cudowne plaże. O, a tam w oddali pływa Ewa z kuzynem i z Olą. Proszę. Zobaczcie. Tu zazwyczaj sobie wchodziłem do wody. Proszę. Piaseczek. Bez kamieni, fajne zejście. Ładne. Słuchajcie, super. Proszę.
Bez stresu, bez takich rzeczy. O, tu nam Ewa z Olą macha fajnie. I słuchajcie, to jest najlepsza reklama, po szczęśliwi ludzie. Proszę bardzo. Dlatego ja teraz, słuchajcie, zmieniam kamerkę do tyłu. I słuchajcie, i żegnam Was się z tym, w tym vlogu z hotelu Malia Bay. Jeszcze raz hotel polecam, trzymajcie się, dajcie się i zapraszam Was do rezerwacji Malii, Krety, yy, wszystkich destynacji, które sobie życzycie. Przy okazji dziękuję Wam za sezon dwadzieścia pięć i zapraszam Was do rezerwacji hotelu dwadzieścia sześć z Mixtravel. Aleksander Kramarz, Ewa Kramarz, pozdrawiamy. pięćset pięć sto pięć cztery pięć lub wchodźcie na stronę w w w kropka mixtravel kropka p l. Jasłew Haristo Parakalo. Sagapo.